Tylko komu zaufać? Tyczko.
Mi, mi.
Patyczko.
Ja, my się już znamy tyle lat.
Ja.
Z Bonbojem i z tobą. Z tobą jeszcze dłużej niż z Bonbojem.
No. Mówisz?
No przyszedł Xboxa.
A ile to już lat? Z sześć?
O kurde, nie powiem ci. Na pewno, no. Jak nie więcej.
Mi zaufaj. Wszyscy piszą, mi zaufaj. No, no, no.
<laughs>
Tobie mi się już nigdy nie zaufam, kuźwa.
A Bonboy jest? Chyba nie ma go.
Nie wiem, on się chyba wyciszył, wiesz?
No. Śmierdzi coś tutaj.
Yy, tak, nas, następne, następnego zaproszę się
Dobra, jestem. Przepraszam.
O jest.
Kana.
A ja jestem innocent.
<laughs> No, no.
Naprawdę, znowu jestem innocent.
Jak Guga będzie? Gdzie będzie killer? What the fuck?
Jestem. Halo, słychać mnie?
Tak, tak, chodź.
Killer mi pisze, czy Guga będzie.
Dobra.
No nie, no i znowu zginę marnie, ja pierkur.
O Jezu, co się stało? No dobra, nieważne.
Co za gunwo.
Halo?
Oczywiście.
Z kim wy gadacie?
Nie, do usi mówię, wiesz?
Mówiłem na tym.
Aha, okej.
Latarka.
Tak, tak, tak.
Aga, chodź, poga- tego, pochodzimy razem, bo ja się boję.
Gdzie ty, kuźwa, jesteś? Myślę, że wiem, który ty, ty jesteś.
Kurczę, kurczę, ja ci nie powiem. Ja jestem tym takim blondynem.
Dlaczego oni znowu...
Świns... Zychu to jest świński blondyn.
Co wy tu robicie, ty?
Nie mów tak.
Co tu masz? Kamera pak. Dawaj go.
No.
Masz go? Nie. Dzięki. Wyślij mi to foto na fejsie później, Zychu.
<laughs>
Gdzie wy jesteście?
A co za kamera robi?
Yy, kamerka oślepia, wiesz?
Oślepia.
Ona jest dobra na killerów.
Bo jest kamera i, i jeszcze jest latarka.
Jeden oślepia... Je... Jed...
Ej, tu nie ma nic, kuźwa, nawet tych nie ma.
Aha, latarka nie.
Ja już nie wierzę, blondyna.
Proszę mnie nie osądzać, ja tutaj zbieram ammo.
No, no, no. Ej, wszystko wyzbierali.
Blondyna jak uwierzy, to zobaczy.
Ja pierkur.
A gdzie jest, a gdzie jest Aga? Jak uwierzy, to zobaczy.
No bez kitu, dość, że y, wszystko jest wyżłopane. Ej, oni tutaj już byli.
Ja się was boję trochę, ale chodzę tutaj z wami w razie czego, żeby wiedzieć.
Ammo... Mi się wydaje, że to... Aha.
Ej, chodźcie tu, gdzie jest strzelba.
Gdzie tu się gadało? Misia jest podejrzana, a nie ja.
Chodźcie tu, gdzie jest strzelba. <laughs> Łobuz.
No bo to ty, no bo to ty, jasne, że to ty, Misia.
<laughs> Jacem. Dał mi łobuz tej. Może tym razem nie morduje. Nie, tym razem nie morduje. Dziękuję za followka. <laughs> Kto normalny? No jak to?
Yeah.
Potwory, potwory, które lubią pić krew.
Yeah.
<laughs>
Dobra, ja łobu- łobuzowi chyba ufam.
Ja chyba nie.
Kto jest?
No ja właśnie szukam tu tych bezpieczników, nie widzę bezpieczników.
Banboy. Nie, Banboy tym razem. Ja myślę, ja Banboyowi tym razem nie ufam.
Czemu ja? Aga?
Kuźwa.
Jaki kukła podejrzany? Aha, to nie ten, ten.
Coś, Bad Boy też mi coś śmierdzi.
No.
Czekaj, ja nie, ja nie wiem, gdzie ja tutaj czaty mam. Gdzie jest czat ten głosowy? Alt. Gdzie jest alt? A tu jest. Jaki podejrzany?
<laughs> Ej, za dużo jest was wszystkich w jednym miejscu.
Ej, bo musimy, musimy bezpiecznik
A ja mam bezpiecznik, czekajcie.
Wiem, wiem.
znaleźć.
Kuźwa, idę wsadzić.
Właśnie, właśnie, trzeba go wsadzić.
Jak tam się wchodzi?
Nie wiem.
Właśnie dopiero się szczaiłam, że mam bezpiecznik, no.
O, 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 znalazłem, znalazłem. Ktoś się zmienił, ktoś się zmienił.
Jak to ktoś się zmieni?
Nie, jak to ja? Jak ja żyję?
Dobra, ucieczka, ucieczka. Ej, biegnie?
Gdzie są te?
O nie, o nie, trzeba uciekać. O nie.
Gdzie, kuźwa?
A. Tu są drzwi koło mnie. Halo.
O nie, tlen mi się kończy.
Chodź, Aga.
Ja też się do pizdy.
Ja tobie nie ufam, ty.
Come on, Sawa. Ale czemu mi nie ufasz ty? Ja bym cię już dawno mógł stegować.
Wygniataj. No, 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 na pewno.
Na spokojnie, na spokojnie. I... Ta misia zginęła, no.
Ej, gdzie jest reszta?
Ta misia zginęła.
Te, Ice-T. Nie wolno. Aha, tutaj jest wyjście, dobra.
Muszę...
Dźwignia aktywowana.
Gdzie wy jesteście? Zgubiłem was.
Ja, jest, ja jestem na wzgórku.
Jestem gdzieś pod ziemią.
Gdzie pod ziemią?
No taki tunel jest. O, znalazłem kogoś. Łobuza znalazłem. Halo, łobuz.
E, latarki, ja nie chcę latarki.
Ja, ja szukam jakiejś kuźwa broni.
Ty szukasz krwi, tak, tak, wiemy.
<laughs> On na pewno.
<laughs>
Ta.
<laughs>
Czemu, czemu ja?
Cwaniaczku. No nie, znowu będzie...
Ho tu, Zychu. Ho, ja, ja cię zateguję, ho.
Nie, odejdź ode mnie. Ja się boję ciebie.
Be, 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 be.
Odejdź.
Dobra, fuzik.
Odejdź.
Cyk, gdzie jest fuse? Gdzie są fuzy?
Trzeba iść te fuzy od, odtegować.
Gdzie tu jest do tego fuza?
Dziękuję za follow.
Ja nie wiem.
Kuźwa, tędy nie ma przejścia.
Ej, czemu wy tak kuźwa szybko biegacie do jasnej anielki?
Los, los.
Ja już nie wiem, który jest który teraz, nie?
Ej, nie widzę fuzów. Gdzie są fuzy?
Nie widzisz fuzów?
Ale przecież zbrodnicze widzi fuzy. Halo, halo. Proszę mnie nie oczerniać tej.
No, no, no. Trzeba wypidajać.
Ja wypidałem.
<laughs> Ja wypidajam. Jestem za tobą, Tyczek.
Jesteś?
Jestem.
Ostatni będzie chyba, no.
O, to git. To się chyba musimy się trzymać razem. Jak chcę dawać do czasu.
Hejka, Nursuj.
Gdzie są drzwi?
<laughs> Hejka, córkonie.
Tu są drzwi.
Gozie, jak ty jesteś tym?
Nie, no ja się nie przemieniałem.
Potworem tyczkiem, kuźwa.
Ani razu, ani razu. Ale widziałem przy mnie ktoś się przemienił, tylko nie pamiętam, która postać to była.
Teraz fu- fusy trzeba znaleźć.
Idę, idę.
Fusy?
No, fusy.
Fusy, fusy, fusy.
<laughs> Siemka Enderman, hejo.
Gdzie tu się, gdzie tu się wchodzi do tego?
O, ten chcesz?
Chodź, chodź tutaj. No to, a co to jest?
To weź. To y, dajesz komuś, żeby, y, jak podejrzewasz, możesz go zabić od razu. Podejrzewasz
O,
Ja uciekam, bo on mnie
kogoś?
dobra.
podejrzewa.
Ej!
Banboja pij nim.
Łobuz tutaj tego!
Co?
Łobuz kogoś ciachnął.
A jej, pi, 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 kto to jest?
Łobuz. Co to było?
A, sorry, misklik.
Y, nie wiem, ale ja bym pij do... O kurwy, zabiał! Jezus! No nie!
Łobuz?
Nie wiem kto!
Na stówę łobuz znowu.
Kto się zamienił? O Boże!
Na stówę łobuz znowu.
Gdzie ty poszłeś, Tyczek?
Ja uciekłem.
Czy to byłeś ty?
Oła! Nie!
No nie wierzę.
To Bamboy!
Po co mi? Nie wiem po co. No to miałeś... Wsadź mu!
Sadzam!
Wsadź mu... U, weź go ukatrup.
Staram się. A, mam cię!
Wsadziłeś? Komu wsadziłeś?
Tak, wsadziłem. Bambojowi chyba.
<laughs> Jest Banboy?
Bamboy, cwaniaczku.
Jak, jak ty, Banboy, mnie wpidoiłeś?
Wsadził mi.
Kto mnie wpidoił?
Chyba ja, Aga.
Oła, ale jestem teraz... Jestem dead prawie.
Tak, tyczek jest. Tyczek patyczek.
Trzeba uciekać do wyjścia.
Ja pierkur.
Masz antidotum?
Chyba się nie od tego, chyba się nie, od, nie odrodzi.
Nie, ja się nie odrodzę już. Ja nie, nie. Ja się nie odrodzę.
Wstrzyknąłem mu miłość.
Kto jest drugim?
Tylko antidotum mogło mnie odrodzić.
Wyjście otwieram. Uciekamy. Dobra, ja uciekłem. Uciekamy. Tak, tak, tak. A już nie mogę powiedzieć.
Tak, to jest koniec. To jest koniec, no.
Kto jest drugim?
Ty, Banboy, nie możesz mówić, jak nie żyjesz, wiesz?
Aha, zapomniałem, a ja naciskam klawisze, kuźwa, normalnie.
Ja też właśnie zauważyłem, teraz wyszedłem. Uciekłem i... O, o łobuz kogoś strzela.
Bo łobuz może, może wie, a może nie wiem.
Poszedł.
Ej, ja dalej nie wiem, kto był. Znaczy, poza tym, że nie, mi się wydaje, no, że Banboy na pewno.
Chyba łobuz był.
I że może Ice-T, bo skoro łobuz ją mordował, no to...
Łobuz skoczył.
Siemka niebieski. Ej, no czemu mam czarny ekran?
I co, nie pokazuje kto był? Banboy kto?
Coś wania.
Jakie to oszukiwanie? To nie jest oszukiwanie. To jest wykorzystywanie funkcjonalności programu do rozmowy.
Bla, bla, bla.
Czyli oszukiwanie.
<laughs> Ej, czekajcie, w ogóle...
Zychu, powiedz jej coś.
Mówię ci coś.
Okej.
A o co chodzi? Co oszukiwania?
Słychać mnie?
Słychać?
Słychać.
Co? Nie zapisało się.
Okay.
Kuła.
<laughs> Dobrze tak.
Halo, halo. Ej, co jest?
Jak gadasz, to używaj V już na klawiaturze. Jak rodzicielem.
Ale to... Ale to oni będą słyszeć.
Kurde, Hans tam jest.
Nie, pod V nie słyszą. Tylko pod Alt słyszą.
Ale na Discordzie słyszą.
Siem, siemka niewidzialna.
A, na Discordzie tak.
No.
No Rachel, a co ty myślałeś?
Dobra, ja teraz jestem pierwszy raz niewinny.
Na pewno, ja
Aha.
Ja, jest, ja jestem cały czas niewinny.
ci nie ufam. <laughs> Ty po prostu tutaj jesteś i kurde, no.
Raz, dwa, raz.
Teraz gadasz tak.
Raz, raz, raz.
Yy, nie wiem. Ja mówię, że pewnie B B. <laughs>
Że co? Że kto?
Że B B podejrzany.
Banboy?
Bibi podejrzany.
Znowu?
Ja mnie tam nie ma, ja klawiszami się bawię.
No pewnie.
Jasne.
No dlatego podejrzany jesteś. Bo na chama próbujesz ustawić sobie.
No właśnie, Banboy zawsze tak robi.
No właśnie. A i to patrzcie, ten jakiś unlock jest. Latarka. Bierę.
Chodź tego, Aguś, zrobimy to.
Dobra, to tam majtaj tymi, tymi. No co ty bierzesz?
Je. Mam latarkę. Co to? Co tu się dzieje? Co za pułapka? Halo?
Czekaj, chodź, idziemy tutaj.
Co nie ma? A czemu cię tak wygi wygina? Komu ufacie?
Ja to,
Ja w ogóle
Jak
to nie
ban...
tu Banboy już wypił,
działa?
Banboy?
zobacz.
No.
Jak ja stoję w miejscu, ja nawet w grze nie jestem.
Banboy tu wypił i kampi cały czas.
<laughs>
Co wy mnie robicie?
Zobacz, tu już nie ma.
Kuła.
Wypiłeś tutaj.
Emo, y, zaproszę cię, Drakuś.
Ja wypiłem?
Wypiłeś tutaj.
Dobra.
Ale kto to mówił,
Idziemy od
<laughs>
że wypiłem?
niego, idziemy od niego.
Gdzie jest Zychu?
No jakieś obiekty zrobić.
Idziemy od niego.
Zychu, chcesz strzała?
Chcesz
O!
Weź się, ja, nie, nie, nie
strzała?
Dam ci strzała.
idź do mnie. Odejdź ode mnie.
Chcesz strzała?
Nie.
Odejdź ode mnie.
Ej, ale te przecież te te.
Ty wychlałeś, odejdź ode mnie.
Mo, może można było przy krwi ustawić.
A sorry, misia.
Kto tu strzela?
Sorry, misia, ja nie chciał. Sorry, sorry.
Ja nie chcę.
A ja tu jakąś blondynę widzę, ona dziwnie krąży za jakąś osobą.
No bo to jest kurde misia, ona zawsze jest podejrzana.
Ona dziwnie wygląda,
Ja...
Banboy znowu, tak.
patrz. <laughs>
Misia, jak ja przecież Fuse'a oddałem, no co ty? Mnie byś podejrzewała?
Bibi, ty, ty w tym berecie jesteś? W tej szapce?
No ja wiem, on tak dziwnie teguje, nie?
Co dziwnie teguje?
Mm, Misia, ty z nożem biegasz.
Co ty...
Też...
Co ty mówisz, misia, ty nie masz, nie znasz się na tej grze w ogóle, ty.
Ej,
Kto, a kto mówi? Ja nie kumam tej.
Kto to?
leżeć!
Co wy robicie?
Kill him! Kill him! Kill him, him!
Ej, przyszedł, zabił mnie! A misia mnie podejrzewała.
Kill him! Co tu się odwala?
No właśnie nie wiem, co się odwala.
A misia mnie...
Ej, dlaczego trzech potworów widziałem?
Kto?
Ja już
Misia?
Co się...
zginąłem. Help, help! Help!
Help, help. <laughs> Help, help.
I'm dying! Help!
I'm dying. Co to się odpidaje?
Co tu się wydarzyło?
Kto to, kto, kto leży?
Ej, dlaczego było trzech potworów? Co tu się stało?
Banboy, co ty?
Kto leży? Macie, macie antidotum,
Ja nie ży... ja nie
Ja leżę,
żeby...
żyję, ja nie żyję.
ja już trzy sekundy.
O Boże, co to się odpidaje?
Ej, przez chwilę było trzy, trzech potworów było, nie wiem dlaczego.
Jak trzech potworów?
No bo to Banboy pewnie był.
Nie rozumiem.
No trzech było, poważnie.
Ja nie byłem, jak ja nie żyję, kukła, co wy?
No bo cię zabili.
Dobra, ja nic nie mówię.
Guga!
Co guga?
Potwór!
Gdzie Guga?
Ty chyba ty jesteś guga, ty potwór.
Żadna Guga.
Powtór!
Nie wyzywaj mnie.
<laughs> No.
Powtór!
<laughs> Mówię wam, Guga! Bo ona powiedziała, Misia powiedziała, ej, dlaczego się ona przemieniła?
Ej.
Czyli Guga.
To może faktycznie Guga.
Nie, bo to, to tyczek pewnie był. Albo Banboy. A nie, Banboy.
Ola.
Ja już nie wiem, komu wierzyć.
Ja też nie wiem właśnie. Halo.
Ej, ale powiedz mi, dlaczego, dlaczego ja cię widzę?
Halo, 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 halo.
Kogo?
<laughs> Ciebie!
Nieprawda. Chodź, się potulimy.
Ona. <laughs> O, jeszcze mówi, potulimy.
<laughs> A to było szybkie.
To było bardzo szybkie.
O ja pierkur. Ej, pidojnąłeś kogoś, tyczek?
Tak, Van Boja to.
Ja Banboya wpidoiłam.
A nie, to do kogoś też biegnąłem.
A Bibi,
Dziękuję za followkę.
Ale nie wiedziałem kogo.
Bibi od razu był, ja za potwora uważam.
No, kogo, kogo ten, kogo Banboy pidojnął? Znaczy ja pidojnęłam Banboya.
Ja tam chyba do dwóch strzelałem na pewno.
<laughs>
Łobuz, ukradzioną latarkę.
Zgarnęli.
Że co?
Mnie za szybko zgarnęliście, tak nie możecie robić.
No bo Banboy, jak ty połowę y, rzeczy stałeś, no to sorry.
Trzeba było na kogoś krew zwalić, no.
No.
To byłeś Bibi podejrzany, bo ten przycisk ustawiałeś za długo.
No ja cały czas przycisk ustawiałem, jeszcze ustawiam, bo nie działa.
Pięknie. Szybki win, no. Victory! Dobra.
I myślę sobie, nie, niemożliwe, że Bibi ustawia przycisk, jak mu niepotrzebny teraz w tym meczu V K, jak nie jest zbrodni.
Ale ja ustawiam przycisk, żeby mówić tutaj, w, na Discordzie, na naciśnij i mów. I nie działa.
I nie działa.
No to ja, ja mam pod mysz ustawiony. Ten mysz pod kciukiem przycisk mam ustawiony. No mów.
Ale mi nie działa.
Ładnie, porobiłam, no. Porobiliśmy styczkiem.
To robiła.
Hihi.
Raz, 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 raz.
<laughs> A no już jest to...
No nie działa, no.
Ale to głupie, że na, na końcu pokazuje zbrodniciela, nie?
Naciskam i nie działa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, nie działa.
Bo ja,
A w ogóle misiak za mną chodziła, nie? Cały czas chodzi i chodzi i chodzi. Ja się odwracam i jeps.
Ja też ktoś za mną chodził cały czas, musiałem uciekać.
ja to mi się podejrzewałem, bo on już wyjęła w którymś momencie, mówię, oho, dźganko będzie.
Oho. I było dźganko tej.
Jaki Lorenz? Ja będę czytał czat. Wypij krew koło Banboya, ty.
Co?
Co za gość?
<laughs> Wypij krew koło Banboya.
Co za gość?
To jest Leon, a nie Lorenz, ty. Umiesz czytać tej? Załóż okulary.
Przepraszam, ja tu z daleka na telefonie patrzę.
Hej, Kowido.
Jakie...
Yy, wezmę cię, tak, Alien. W następnej rundzie.
Oj, te mapy nie lubię. Tutaj
A ja ją
To
grałem jako
lubię.
jest, to jest zima na tego, na dworze?
zbrodniciel i tak ciężko to grać.
A ja lubię, bo tu najczęściej udaje mi się zabić wszystkich.
Yy, a jo, pozdrówki, Gosiek. Yy, na następny, przed następnym meczykiem.
<laughs>
Ale co?
Kuźwa. Jestem i... <laughs> Tiruriru.
Dźwignię aktywowałem.
Thank you.
Mam latarkę.
Kto mi ten? Kto mi da?
Bardzo proszę.
Ja ci dam, poczekaj.
Ja ci dam.
O, chodź, Zichu, chodź.
Co ty chcesz?
O, ja ci dam.
No Zichu mi da, co?
A ja chciałem.
Haha, ty nie, ty nie możesz być, ty jesteś zbrodnicielem. Kurde.
A i zablokowaliśmy.
A skąd ty możesz wiedzieć, czy ja jestem zbrodnicielem, ty?
Ty cię, jak, jak ty jesteś zbrodnicielem.
Ty mnie już podejrzewasz, a ja nic nie ten.
Co ty czyk, co ty czyk?
Ty, mu, ty możesz być tylko zbrodnicielem, jaki... O Jezu, co to zabzyczało? Tiruriru. Kuźwa, nie tędy.
Gdzie są fusy?
Fusy.
Oho.
Fusy trzeba zbierać.
Ej, ale wiecie co, jak się strzela tymi, tym, tymi pestkami, to one wcale tak nie trafiają
Oho.
Kamcie.
Oho.
ładnie.
Co obóz, co?
Zychu, Zychu, Zychu szuka czegoś po kątach.
Co oho? No fusów trzeba słuchać przecież, szukać.
Fusy, fusy.
Fusów?
Where is fusy?
Siema, mamejka. Patrz, tyczek patyczek jest i nawet łobuz jest.
Chyba nie dziwne, że szukam.
Czaisz to?
Cześć ciocia. Ciotka.
Cześć ciocia.
Mnie nie ma.
<laughs> To jest w ogóle hit. Cześć ciocia. <laughs>
E, fusów nie ma.
<laughs>
O Boże.
A ja biegnę za jakąś rudą.
Ej.
A.
Widzisz, znowu mi
Kuźwa, kto to był?
Ja mam...
się... Mi się
Ej, blondyna?
Aga chce zdjęcie?
znowu łobuz. Mi się znowu...
Ej, blondyn... Nie, Drakuś.
Misia ma zdjęcie.
O nie!
Drakuś jest! O kurwa, ja uciekam od Drakusia.
Ej, tu coś jest.
Mam bongę.
Pułapkę, o dobra, pułapkę.
Drakuś jest.
Dobra, ej, teraz co tu jest?
Ja wam zdjęcie robię.
O nie, mnie wrzuciło z gierki.
Tu
Jak to?
No nie wiem, miałem czarny ekran i...
poproszę, fotę.
O kurwa!
Ej, Bibi, ty niedobry!
W ogóle zaliczyłem jako przegraną.
Ja wam zdjęcia robię! Help, help!
Kuźwa, nie ma tego.
Podnieście mnie, podnieście mnie!
<laughs> Podnieście mnie. Kuźwa, bandboy pierdołka, no.
Ja wam zdjęcia robię!
Ej, ale nie ma do tego, do, do podnoszenia.
No nie ma.
O kur...
Następny poszedł.
Poszedł?
Tak. Dwie osoby nie żyją na pewno. Ja i, ja i ktoś jeszcze.
Kur... O! O ja pierdolę, blondyna Drakuś! Jezu! Przepraszam.
Wiem, kto jest, ale nie będę mówił.
Kuźwa, wiem, Banboy i, i Drakuś, no.
Tak. <laughs>
Znaczy, no ja widziałam. Znaczy, Banboy to cię zeżera, Drakusia widziałam, jak żłopał krew. Ty blondyna!
Ale cały magazynek został ode mnie w klatę przecież.
A ja jestem pancerny zakolak, a nie byle jaki.
Co, już nie macie krwi?
Jak nie mamy, jak mamy? Tylko ciebie szukamy.
Kuźwa, gdzie jest ten? Gdzie jest ten? Gdzie jest... Gdzie tu się kuźwa wchodzi? Tu. Boże, ja będę marnie zginięta. Helpia. <laughs> Siemka, Karolaj.
Ja ci powiem tylko, że jedna z tych osób żłopie krew.
A Majmejka, łobuz? <laughs> No łobuz.
<laughs> Łobuz?
Trochę się wstydził, ale jednak przyszedł.
Nie, bo mam mikrofon rozwalony i ten taki program montowałem i jeszcze gorzej pogorszył mi jakość dźwięku.
<laughs> Aha. Burza u mnie? O nie. Nie, nie, siekan.
Musiałem wszystko powyłączać teraz.
Bo tu to sami znajomi teraz.
Zamarzam!
No i marzni! Banboy, wydupiaj stąd!
Idę, uciekam. Nie będziesz mnie bić.
I, i ktoś, kto jest ten, kto...
I!
Kuźwa Dead Harda użył tej. <laughs> Patrz, co za bicz.
No co ty robisz?
<laughs> Kuźwa. Co ty robisz? Chodźcie!
Dead hard! A! Za kolak! Cik! A, jeszcze raz! O, masz! Oddaj głos! Łobuz!
Łobuz...
Znaczy ten!
No kuźwa, ty, łobuz, ty!
Chodź tu!
<laughs>
No ja nie żyję.
Oddaj głos!
<laughs>
Kto wbija do lobby? Alien. Musimy Banboja odpidoić.
Nie ma!
Kuźwa, zginęłam i nie mam mojej lufy. Banbo... Ba, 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 ba! No wygniataj ty! On mnie teraz pidoi, nie?
Patra! <laughs> Nadchodzę!
O nie. Gdzie jest ktoś, kto jest moim sprzymierzeńcem?
Yy, obawiam się, że już nie ma takich. <laughs>
Sama została.
Ja?
Tak.
O Boże.
Musisz ulta odpalić.
O, don't fucking touch me!
Taczy jej! Tak jest, taczy ją!
Jak się zostaje samemu, w ogóle, dlaczego my się nie trzymamy razem? Jak butla z gazem.
Za kolaki power.
Nie, ale wiesz, jak jest, jak już te światła zgasną, to już jest lipa wtedy.
Kuźwa. Nie, jakbyśmy się trzymali razem, jeden, który ma na przykład tą y, kamerkę, drugi ma broń i to się da ugrać. Hmm, maśliczek.
Zaproś Zycha. A nie, zapraszam. A nie mogę.
A gdzie? Co, co się stało z tym?
Bo Zycha wywaliło, nie?
Banbo i Drakuś widziałam.
A już jest.